Hej ludzie, w kolejnym odcinku z gry Resident Evil 6, czyli Resident Evil 6. Ostatnim razem skończyliśmy, no tam na górze, o tak mogę powiedzieć, i skończyliśmy teraz na dole. Dobra, już tutaj lecą pijawki, więc trzeba ich trochę... Jezus, tu pluję tym kwasem obsranym. A ten mi gdzieś leci, ucieka. Uuu, w nóżki dałem. O, jak mi przykro. Rej, tutaj ja nie. No dobra, no to kontynuujemy przygodę, bo nie zdążyłem powiedzieć. Coś dropnie siebie, dropnie. Expo i tak mi niepotrzebne, bo już mam to, co chciałem. Dobra. Dobra, to na górze nie, bo nie zleci mi, nie zleci mi na pewno zaraz jakiś frajer. Tylko co ja on tu zrobił, ja nie pamiętam. Uciec stąd. Dobra.
I promise you, we're not gonna let Simmons get away with all this.
A, Simonsa zbudował.
Good. I won't rest until he's paid for what he did to Deborah.
Dobra, miałem problemy z głosem, ale już jest okej. Przez te zombiaki. Jezu, ile tu się naspełniło w ogóle. No come on, odwal się ode mnie, koleś. Wow, ta się nie pieprzy, od razu tu wyciąga. A, dobra. Nie zdążę strzelić. Ja se otwieram, nagle mnie atakuje wszystko. No nie, no come on, od nowa. Ja nie lubię tej sekwencji strasznie. Bo słyszycie, jak napieprzam w klawisze. Ale muszę, bo tak już mi wymaga gra. Gram w szóstkę i strasznie mi się chce w trójkę nagle pograć i dwójkę Residenta, nie wiem czemu.
Couldn't let us go, huh?
Taki nawyk mam. Raz a kiedyś muszę zagrać w trójkę Residenta albo dwójkę, żeby się odprężyć, a tak to... Jak zagram, to wkurzony będę chodził.
Nie no, nie ma co mówić, że trójka wymiata, kurde. Jak Nemesis wyskakiwał z tego okna, ja pierdolę. Powtarzam się, ale to jest zapis. Aha, to ten świniak. Chodź tu. Aport. O mg. Dobra, bez twojej pomocy pomogę sobie. Nie wiem, co się stało, ale tylko tyle, że koleś tam tu wleciał. Dobra, gdzie ten frajer jest, bo on z granata musi dostać. Dobra. Haha! A masz. No jakim cudem? To jest bez sensu. O, jak mi przykro. Panie, jak mi przykro, bardzo mi przykro, że musiałem ci z dynamitu pociągnąć. Dobra. Nie wiem, czy to było konieczne z mojej strony, ale konieczne będzie to, że miejsca nie mam. Muszę sobie miejsce zrobić. Dobra, nie używam jeszcze. Nie opłaca się, to strata będzie. O, to ten frajer teraz jest. No jakie gówno! Co to ma być? Jaki śmierdziel. Obsrany. O, dzięki, szybko, szybko wstawaj. Dawaj. Ja zmieniam, że on teraz będzie, kurde. No nie, zeżre mnie. Aj, zeżre mnie. Kurde, bo mi przypieprzył ten koleś. Za dużo on damage ma w ogóle. Ja pierdolę, jaki wstyd, zombiaki mnie zeżarły. Znaczy to nie zombiaki są w ogóle już, bo to jakiś cholera, nie wiem co. No come on, ten koleś też z grubą pytą wyszedł i Tam jest. Chodź tu. O, leci, leci, leci.
Sorry, you're over the weight limit.
Dobra. Ja jestem zajebisty dla niego, dlatego przegrał. Dobra, chodź, dobra, chodź, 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 nie bij się z nim. Tam niczym. Bo to nie o to chodzi. Bo to stracimy tylko czas niepotrzebnie. Śrutuwa, dobra. Rej mi tutaj. Niepotrzebnie zużyłem ammo, ale dobra. Uaaaa! Na ryj. Nie opłaca się wolę tego wziąć. Dziewiątkę. Jo, on dynamit ma na sobie, jaki koleś. Ci to się nie pierniczą w ogóle. O, dobra, następny frajer. Chodź, chodź, chodź. Chodź, grubasie. On leci, dobra, leci. Uhu, uhu. Oberman. O, odejdź, odejdź, odejdź. Dobra. Padł. Super, super, jest git. No, jest super. Okej. Aha, to do dziewiątego było, do maszynówy. Ja wolę do dziewiątki. 9 mm. No ale dobra, jak nie ma do handguna, to trudno. To lecimy dalej. Ale przydałoby się, bo ma mało już, krucho jest. No Jezu, ja nie chcę do snajpery. No ja pierdolę, same do snajpery są. Dobra, chodź tutaj, dam ci ten. Podskoczyć. <clears throat> No schudnij, a nie. Później wszystko się zawala.
Helena, get out of there!
No i co, trzeba jej pomóc, nie? No bo jak? Tak już jest właśnie.
Leon! I need your help!
Proszę bardzo, mówisz i masz. Bah. Trochę posnajpimy sobie. Tam jest frajer. Pat.
These guys never go down easy.
No wow, że nie odpuszczają. To w ogóle nie są goście już. Ups, ammo out. Ale nie martw się, Helenko, gdzieś tu była. Właśnie, masz szczęście, że jeszcze ma mamo. On padł? Nie padł.
Dobra, teraz padnie, bo nie straciłem ammo całe, ale... Wow, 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 a ja tu towarzystwo mam. Dzięki koleś, że mi pomogłeś. Dzięki bardzo. Tam emblemat chyba jest. Jezu, no nie zbiera tego nawet. Punktów, no to za syf. Trzęsie tam snajperą. Każde strony. Ten tam. No jest, dalej się czołga? A, bo to ten syf. Dobra. Dobra, chyba padł, nie? Dobra, padł. Dobra. Ten też już nie żyje, więc mu podziękujemy. A ja coś czuję, że będę miał towarzystwo.
Pretty elaborate bridge system. Someone really thought this place through.
Right. Means there's gotta be a way out.
I w ryj ze siekiery. Pa! Piękna akcja.
Follow me.
Okej.
Move in.
Can't it wait?
Aha, to nie, dobra, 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 dobra. Ja wiedziałem, ja wszystko wiedziałem. Dobra, gdzie iść trzeba? Dobra. Aha, to trzeba przesunąć. No myślałem, że to trzeba przesunąć. Ja myślałem, że zdam to. Dobra, nie trzeba nic naklikać jeszcze. Okej. O, ale cię po tego posmyrał tam po pleckach. I teraz ślizg. Ślizg, znaczy przeskok. O, ale jeden pistolet, bo jeden pistolet jest dokładniejszy niż dwa. Bo z dwóch to tak na ślepo bije, tylko szkoda ammo, a mam mało go. No granat przyda się. Bo nie wiem, co będę miał, bo już nie pamiętam nawet. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Ja tak wolno to robię. Dobra, nie, trzeba szybciej zapieprzyć. No bez jaja, jak to tak będzie wolno lecieć, to przecież my tego do jutra nie zrobimy. Ja pierdyle, przecież dynamit miał w ręku chyba. LOL! Ale fuch, że animacja była. Ale super. Bo niby jak animacji nie było, to bym padł zapewne. O cholera, się zapada wszystko.
Helena, run!
Ela, stój! Bo się wszystko zapadło. No nie, no wstawaj, no nie rób wiochy. Że kobieta ci lepsza od ciebie jest. Nie, tego zostaw grubasa, zostaw go. No idź ode mnie! A, wślizg!
Nie, no upada jeszcze głupio. Zostaw mnie, zostaw mnie! No nie wierzę w niego, podpalił mnie. Jaki koleś, jeszcze pada głupio.
Roger!
Dobra, dawaj, sunąć, sunąć! Czas leci. Cholera, nie tu. Dobra, udało się. Wszystko zapadło. Tylko nie wiem, dlaczego to się zapadło w ogóle. To jakaś pułapka była, czy co?
What the?
What the fuck, dokładnie. <clears throat> Zgodzę się. Fuck. Na początku rundy twoja postać automatycznie znajdzie cię w drużynie. Dobra, coś tam przeczytałem. Prysznic.
God, what do we do?
Świeżutki prysznic.
Hell if I know!
Zawsze mnie dobijało to, że taka czysta woda jest. Apokalipsa, wszystko, ale woda czysta jest. Też głupie to jest, że na przykład w trójce powstrzymali tego wirusa, ale w filmie dali, że apokalipsa cała jest cały czas. Powinni zrobić takie, że właśnie po tym Raccoon City, o cholera, jak tu się płynęło. Po tym Raccoon City w filmie i w ogóle to w grze. W filmie jest okej, fajnie, że tam epidemia się rozszerzyła, ale w grze powinno być, że to się rozszerzyła. Jakoś ta epidemia, a nie, że jakieś tam poboczne jakieś incydenty, bo takie głupie to jest. Niby jak powstrzymanie tego wirusa jak on się rozprzestrzenił. Zniszczyli to miasto, no dobra, ale ten wirus został przecież. Ale trochę trochę dziwne. To w powietrze się ulotniło, to jest... Nie wiem. Dla mnie jest trochę dziwne to. No ale ja nie ja tworzę tą grę, więc... Co za syf. Zaraz ten mnie złapie, jakiś frajer pewnie. Tutaj jakby jeszcze raz grał, o leci, leci są. O, już mówiłem, że mnie złapie jakiś frajer. Dzięki, Helenka, dzięki. Thank you very much. Ah! Powietrze. Dobra, lecimy dalej. No nie, no come on, dalej ten syf mnie łapie.
Nie wiem, czy dobrze płynę w ogóle. No patrzcie, jaki to jest syf, każdy żyje, to jest głupie, że oni każdy żyje tutaj. Jezu, przerzuciło go się na drugi koniec mapy. Ten też mnie złapie zapewne. Jak dawno by nie łapali mnie już. Wiem, że uczucie potrzebują jakiegoś tam, ale... O, dobra jest. Chyba to jest koniec. Dobra.
Not my lucky day.
Uuu. Też dobra animacja, tylko trochę przybajerowana.
Helena! No!
Z tą rybą trochę przybajerowali, że właśnie dlatego Resident Evil wszystko spada na psy. Za dziwne bossy dają, takie jak ten. Rekin taki coś i ona jeszcze żyje, no trochę to jest... Trochę przebajerowane już. Dla mnie, bo taki boss powinien być jak Nemesis z trójki. O cholera, a dobrze za dużo. A to trochę bajerów jest za dużo. Jeszcze nogę jej nie upieprzę, no ciekawy jestem. No ale dobra, no to... Tylko tak mówię. Taka moja ocena tego jest. No ten Revelation bardzo słaby to teraz wyszedł. Jest, myślałem, że będzie 100 razy lepszy, ale się zawiodłem też. Taka krytyka trochę, ale i tak kocham Residenta. Mimo co. Nie może być cały czas jakieś tam perfekcyjne te części. O nie, tylko nie to gówno. Eee! Pieprzaj! Dobra, udało się. Dobrze, sukinkotowi, dobrze. I trzeba tak długo powytrzymali pod wodą w ogóle, to jest niezłe.
Careful! That thing's still around here!
Okay, I'll find a place to climb up.
Dobra, płyniemy, płyniemy, płyniemy. Otwórz mi, otwórz mi.
Helena, can you do something about these bars?
I can try. Hold on.
Dziękuję bardzo, jestem zaszczycony. Ale to nie koniec z panem rekinem, ludzie, myślisz, że tak łatwo dopłynę? Nie, chobata.
Leon, get out of there! It's coming!
Co on tak wolno płynie? Ua! Ale spamy się mi teraz. No come on!
Thanks.
Jezu. Co za syf.
Elena, I need some backup!
Znowu spacja, mnie ręka już boli. No ja pierdyle. Dobrze, dobrze, ja pierdyle.
Thanks.
Ale tu se rękę może wyrobić nieźle. No Jezu, jeszcze ten syf.
Leon, it's coming!
Ja pierdolę, myślałem, że już padłem. Walnął tego zombiaka o ścianę. Go spotka drugi raz. Dobra, idziemy stąd, ja mam dość tego gówna. Nosimy się. Ja pierdyle, ten nob nigdy się nie chce poddać. Przeładuj! No nie wierzę w to! No jak? Miałem go pokonać, jak on nie przeładował broni nawet. <laughs> What the fuck? Możecie mi to wyjaśnić, co to było w ogóle? Że Leon, jak ona sama zginęła tam. Come on. No come on! No nie chcę przeładowywać mi. Może trzeba poczekać, dobra, ja pierdolę. Jaki syf. No nie wierzę w to, no co jest? No strzelam w niego wszystkim, co mam, on nie reaguje w ogóle, on sama wyrypana na to. Jakie to jest zbugowane. Dobra, Magnuma wezmę. No nie wierzę, przeładuj to! Ja pierdyle! Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Co za debil to jest, tego Leona. No i zamiast przeładować od razu szybko, to nie. No. Musi ten zwolniony pieprzony bullet time być.
No nie wierzę, to ładuj to gówno! Ja pierdyle! Nie, to jest dość, dość mam tej gry już, po prostu dość. Nie jest tak mnie denerwuje, że... Bierz ten rewolwer durny! I ładuj go. I czekaj. Wow, ta w końcu strzeliła dobrze.
Get ready! Here it comes!
Mam jeden nabój, to jest głupi pomysł, ale... Dobra, shotguna wezmę.
Aim for the dynamite!
Dobrze, no dobrze.
Good job!
Jest! W końcu, ale dobra, tego, Helenka ogarnęła ładnie na początku. Już myślałem, że znowu zeżre nas. Trochę przesadzony ten rekin był. I to rekin w ogóle. Nie, to rekin był mutowany jakiś. Ale w końcu, wow. O Jezu.
He's sterilizing the area.
And destroying the evidence.
How could he?
Thank God you're still alive.
Where's Simmons?
After speaking with you, he left. In a hurry.
Shit.
Where did he go?
As he was leaving, he was talking to someone on the phone. He didn't sound too happy.
Any way we can find out where he went?
Don't worry. I've got a tail on him. He's on his way to the airport right now, where his private jet is preparing to leave for China.
China.
Yes. Take a look at these.
What happened?
Another bioterrorism attack. The BSAA confirmed it was the same one used in Eastern Europe 6 months ago called the C-virus.
C-virus?
We saw cocoons just like that here.
We need to stop Simmons and take him into custody right away.
We have no evidence. And right now, you two are on the top of their list of suspects.
No.
Listen, Hunnigan. I need you to fake our deaths. Can you do that?
What?
Of course. But they'll figure it out eventually. What are you going to do?
We're going to China.
Okej, no to wyruszymy do China, jak to mówią. Kurno, 8 zgonów przez tego rekina mam już na pany. Frajer pieprzony musiałem zabić. Pokonani a od 98, całe 86. No, tak sobie. Ale te zgony mnie irytują przez tego rekina. Dobra, będzie koniec rozdziału trzeciego, zostały nam tylko dwa rozdziały do końca. Postanowiłem, że tylko nagram w Resident Evil 6, ale tylko kampanię Leona, ponieważ Chrisa i Jacka, czekaj mu tam, nie pamiętam, on to jest nowy w Residencie. Słabe są dla mnie. Leon ma najfajniejszy, zawsze Leona woliłem. A Chris to taki... A druga kampania Chrisa jest taka strzelanka, to już nie Resident w ogóle jest. Więc postanowiłem, że tylko nagram Leona, kampanię tam najlepszą. Ady może jeszcze nagram, bo Ada też ma fajne ma. I może jeszcze Ady nagram. Ada też ma chyba fajne, ale Ady to po jakimś tam czy późniejszym czasie. Dobra, to było na tyle, dzięki za uwagę i widzimy się w rozdziale czwartym. Hej, trzymajcie się.